Kacper Miklasz z nami, finalista, gratulacje.
Dziękuję bardzo. O, kurwa, dałem krótkie walki, ale zdążyłem się zmęczyć trochę.
Ale dobra taktyka chyba tak naprawdę, wjeżdżać na te sto dziesięć procent.
Znaczy tam sto dziesięć procent? Nie no, miałem tylko taktykę, żeby go obalić i skończyć w parterze. Jak już zobaczyłem, że Tatarów, to pociągnąłem Tatarowa, no to co mam, wiesz, najlepsze to wykorzystałem.
Gotowy na finał? Jesteś e, chyba niezbyt porozbijany.
Nie jestem porozbijany, ale trochę tam zmęczony. Mam nadzieję, że z Michałem damy dobrą walkę. Jest bardzo dobry zawodnik, bardzo go cenię, mam do niego szacunek. Wyjdziemy dzisiaj w finale i pokażemy klasę.
Tak, mówiłem, spodziewałeś się tego, że zawalczysz z Michałem.
Ja tu myślałem myślami, no. Nie myślałem, że tak daleko dojdę, ale się udało. No, dziękuję dla Dawida Zawady, który naprawdę włożył we mnie, kurwa, tyle przygotowań, że sami widzicie, jest moc.
Jak ci się walczyło z takimi koniami, wiesz, tyle cięższymi?
Powiem ci, że ciężko, kurwa, jak spojrzałem, chłop, kurwa, dwa razy większy ode mnie, to samo mówię, no wiesz jak jest. No.
Nie wiem, o co jeszcze mogę zapytać, no jakie masz nastawienie, kiedy wchodzicie do, do kolejnego pojedynku?
E, chciałem stoczyć, e, słyszałem, że wypadł na Babilonie Sudolski, tak? Wojtek Sudolski, jakoś tako, e, miał walczyć z Piotrkiem Kalenikiem. Słyszałem, że szukają zawodnika, to się zgłaszam, jak chcą, to niech dzwonią. Jak nie, to ja wyjeżdżam do Niemiec i nie ma żadnej walki.
No dobra, tu się dzieje wszystko szybko, dynamicznie, jak widać jest podpowiedź, ale z okazji trzeba korzystać. Nie zabieram więcej czasu, zbijam żółwia. Powodzenia życzę.
Pozdrawiam, dziękuję.